Директора польського інституту в Києві Ярослава Годуна, доброго дня, дуже ради вас бачити. Скажіть, будь ласка, наскільки ну ви ж насправді в директор польського інституту, але все ж в Києві, і ви спостерігаєте за цими подіями не як більшість там поляків по телебаченню чи в інтернеті? Ви це бачите на власні очі, все вже. Дуже багато років живете в, в Києві, я насправді, насправді навіть мені важко порахувати. Три роки, Три роки не менше. Три. Ось. Скажіть, будь ласка, як змінилося за вашими відчуттями, взагалі це відчуття цих реальності кордонів між Україною і Польщею? No, вони, насправді, це... насправді треба сказати, що останні 20 років це в відносинах польсько-українських це є велика, велика революція. jaka odbywa się zważając na to, że my w Nowy Rok czy świadkowały, tak można wyznaczały 70 rocznicę tych strasznych podin w Łynie i na kilki i z polskiego boku i z ukraińskiego boku bahato zwiczało raczej takich nieodnoznacznych, tak stosowno nacjonalizmu tak tej Majdany, win prosto zrobił taką, taką zaczystkę można powiedzieć w świadomości ludzi i pokazał, że absolutnie jest inna, dużo ważniejsza, dużo ważliwe rzeczy, nie pro pro historii. A co znaczy, że pro e, historii trzeba rozmawiać, того, żeby nie powtarzać pomyłków, ale trzeba rozmawiać konstruktywnie i ten i, i, i Majdan jakby pokazał tym, jaki były, może nieświadomy tego, co wydarzyło się i nawet samym, samym Historykom, że, że ta współczesna historia może duże szybko ludzi, no tak wzbudzować. Ja nie mają na uwadze, że one mają jako zmieniować swoje poglądy, absolutnie nie. Ale idea pro rozmowę dużo fachową historyczną, nie tylko projekty takie zajawy, jakie będą zwyczajne w żółto w ale wracając do waszego jakby takiego ogólnego zapytania, no без, ja myślę, że te ci nie tylko dla Ukrainy uświadomią bardzo ważną rzecz, ale przede wszystkim dla Europy, ponieważ Majdan, pierwszy Majdan Majdance był Majdane za Europę. Ja myślę, że Europa nie widziała, że za europejskie cynności ludy wychodyły na majdan, merzнуły tam, stojały na deszczy na i, i, i czekały jakiś wyłuczenny zmian. I, i tutaj Europa jakby sobie uświadomiła, że jest także inne cienności niż, niż ci, jakich, jakich można uważać ten biurokratycznymi, czy jakimiś e, jakimi innymi. A to, co stosuje się polsko ukraińskie wiadomo, no, do mojej, i polsko Instytutu no to cze, że jakaś Historia. Z jednego boku Polski Instytut y, m, świadkuje 15 lat, bo że 15 lat my tutaj istniejemy, ale z innego boku, c, że Polski Instytut przeżył dwie rewolucje. 2005 roku i 2013, to i 2014 roku. Ja domuję, jak dla takiej młodej z jednej strony ustanowy, a z innej dla wrze z jakimś doświadczeniem, no to jest seriozny I doświadczenie tego, jak trzeba patrzeć na, na Ukrainę i jak rozmawiać. Nie ma jej sumie, że w samym początku Ukraina, Polska, te relacje dość dosyć szybko i do, dosyć konstruktywnie rozwijały się chociaż trzeba skazać też że Polska od samego początku 19 marsu roku była pierwszą krajem jaka skazała, że Вона визнає Україну. Але це вже в 50-х роках. Дуже відомий такий польський інтелектуал. А пропо, який дуже добре відомий, так само в Україні, Єжеґєдрой сказав, що не може бути, бути вільної і незалежної Польщі без вільної, і незалежної самостійної України. Зараз схоже, те, зазвичай в Україні, коли ми говоримо про те, що в Україні можна дуже легко побудувати успішну демократичну вільну Україну, якщо Росія стане вільною, успішно демократичною країною. Безперечно, Теж. сусіда не можна поміняти. Я абсолютно погоджуюсь. z tym, że absolutnie jakby zaraz bardzo ważko rozmawiać pro te, czy z Rosją można wвести dialog. Może z politykami dużo trudno wвести dialog, a nawet de jakim ludziom zdaje się, że jest to że niemożliwe. Ale z jakie które zmienia polityki, w tym, że polityki nie będą zmieniać społeczeństwa, to społeczeństwo zmienia polityków. Kto idzie na wybory? Absolutna. można sobie zadawać zapytania, na ile te wybory są wolne, na ile one są czyste i tak dalej, i tak dalej. To społeczeństwo zmienia. Taki duży, symboliczny przykład, 89. rok, Polska, te tak? zmiany w Polsce odbyły się bez żert. Polski, Kruchu i Sił, jaki rozpoczął się w 89 roku, w lutym i, i, i był mm, dwa miesiące do, do kwietnia. On stworzył co? On stworzył pierwszy, na wybór w wybory 4 czerwca 89 roku. Bez żartu. I zdawało się, że to niemożliwe, że generał Jaruzelski tak tak zabetonowany, że absolutnie go nie można, nie można, aż nie jak ruchnąć. Udało się. Ale co, co tak samo, to muszą i władza zrozumiała, że nie ma jej wychodu, kiedy wychodzą na ulicę i w Prospiłkach Solidarność jest 10 milionów ludzi, to co września 6, nie to muszą je 10 milionów ludzi, a to muszą ludzie rozumieć, że je inne ceny. Ponieważ Europa zmieniowała się. Jak my zobaczymy, ona naprawdę Europa zmieniowała się w takim kontekście, że bułczyk ruchnął w Polsce, później jeszcze ruchnęła Berlinska Stina, a później jeszcze Bałkany Balkany Rumunia, Bułgaria i tak dalej i tak dalej. W dziewięćdziesiątych latach rozdzieliły się Merno, Słowaczyna i Czechy. taki takich przykładów, w domu, je jest w Rumunii zmiany w 1989 roku one były straszne, strasznie, tysiące ludzi zaginęło, ale piw roku wcześniej w Polsce te zmiany one jakoś tak przeszły dosyć mierno A czemu to? Ponieważ kiedy stworzył się e, pro-sojusz Solidarność w 80-tych latach, jak nie z robotnikami e, rozmawiali intelektualni. I to jakby pojednanie zajrzało, że to że niemożliwe. Duże dobre pokazuje w Ukrainie pro i film Wałęsa, Ludyna z Nadi, kiedy zachodzi do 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 koły, koły Wałęsa z z I Intelektuali mówią, że no, z nimi bardzo rozmawiać. Вони нічого не розуміють. Але Геремек, один із людей Круглого столу. Але він каже, може вони не дуже розумні, але вони дуже добре відчувають реальність і тонкості тих, яких ми просто не знаємо, тому що ми, тому, що ми існуємо в інших, в інших, в інших, в інших, якби на інш в іншій ситуації. Але тоді в Польщі вдалося змінити суспільство без насилля, без кровопролиття. А в Україні все ж ну, одна революція сталася, така ненасильницька. Ця революція, все ж таки, великими жертвами відбулася. Чому тут специфіка? Які наслідки для суспільства може мати вже це ж кривава революція? Ну по-перше, треба сказати, що думаю, що Європа була захоплена 2005 роком, і всі думали, що вже революція закінчується. Так, коли дійшло до, до зміни влади, всі думали, що ці зміни, які мали. Пройти вони пройдуть без ніяких запитань, але все ж такі, і думаю, в якому сенсі політики не з не дозріли до того, що що ці зміни абсолютно вони ні ті, ні тільки мають звуч звучати в заявах, а вони мають мають втілюватися політики. Судому все суспільство не дозріло на той момент просто. Eee, to na tym moment tak, ale jakby popatrzcie, przeszło 10 lat i wszyscy myśleli, że absolutnie niejaka rewolucja za czasów e, o prezydenta nie jest możliwa i koły wychodzi 300 ludzi, później zjawlajeca się jeszcze od 0 do 300, 3000, czyli późniejsze, bilsze. i tutaj jakby nie wysłuchowała się do, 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 do społeczeństwa, co jakby pokazuje, że władza absolutna zamknęła się w swoich ścianach, ona absolutnie nie rozumie, że... Wilne, demokratyczne wybory, one były i, i, i wse, one mają odbyć się za 5 lat, a na prawdę społeczeństwo rozumie, że społeczeństwo idzie na dużo szybciej, niż, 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 niż na i idę władza i tu absolutnie nie było nijakiego spotkania. Co było, Pacan powiedział, Pacan zrobił no i, i na sprawdzie doszło do do do, do najgorszego, do czego mogło dojść, tak? Na początku Majdanska powiedział, "Dawajte, okay, niechaj nie będzie chociaż ministra, będziemy zmieniwać ministra". I z każdym dniem ci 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 prochania stawały na na bardzo wyższe wyższe, aż dojechło do do czego? Do, do żert. I co pierwsza żertwa to była wielka tragedia. A jak później rachować, że to już statystyka, ja myślę, że no, ten Majdan jakby mają pokazać, i tak samo w przede dla polityków, że te zmiany są absolutnie nieumyślne i, i myślę, że nikt nie zapomni o За кожним разом можна вийти на майдан. Я не певний, що ця теорія має якесь наукове обґрунтування, але насправді тут такий рівень європейськості і громадської активності українських регіонів він дуже часто співпадає в. Є співмірним тому, як українці часто бувають за кордоном, якщо взяти ту ж Донецьку область, 80% людей просто ніколи не були за межами, за межами країни, вони не були навіть в Росії. Тобто мається на увазі, ці люди замкнені, вони нічого не бачили. І дуже часто це, ну, крім економічної ситуації, говорили про те, що дуже жорстке було візове законодавство. І багато моїх друзів озвучують тезу про те, що якщо. Ну, як як вакцину від такої недемократичності, е, пропонують візити до Європи. Тобто, примусово кожен кожна молода людина має з'їздити до Європи, бачити, як це все відбувається, і після того вона вже не замислювати над, над тим, рухатися нам до зближення з Росією чи рухатися до зближення Європи зараз. Е, і польське посольство, ряд посольств європейських країн дуже лібералізували візове законодавство, спростили це. все. я би сказав, що польський польські консульства вже давно мали дуже. Dużo liberalnej no, piwki. w pierwszym roku to jest? No, no, ja, ja bym no. skazał nawet większe. Ja już przyjechałem w 2030 roku i tu już Polacy wydawały 5 miliona w Ukrainie wiz. Z każdego roku w 2030 roku były stworzone dwa dodatkowe konsulstwa u Winnicy i w wybaczcie, a w 2011 roku jeszcze jedno konsulstwo u, u, u Doniecku To, jakby, ja ja no, jak prosto dodatkowa taka informacja. A znate, jaką ja informację poczuł u 2011 roku, że w Ukrainie na 46 milionów ludzi wydano tylko 8 milionów pasportów. Z czego jak wiadomo, ukraińskie zakonodawstwo pozwala od niej ludziom nie mieć dwa, dwa pasporty. I to jakby pokazuje, że oczywiście no, ludzie nie dużo, bardzo podróżują. A jak oni nawet podróżują, to one podróżują do, do Rosji, gdzie niepotrzebny jest zakordonowy paszport. I jeszcze istnieje, ale tutaj mają, mają popracować tak samo i zachodni partnerzy, pokazać, że okej, okay, my rozumiemy, że te wizy, Polacy niejednokrotnie mówili pro te że tych nie mają no i takim przykładem, ja rozumiem, że to jest też jak jakiś barier, my wydajemy tych wiz, w roku tych wiz było deże, deże za 800 tysięcy, to dosyć wielka ilość w porównaniu z, z, z innymi konsulstwami. Trzeba powiedzieć też, że te wizy wydają się na 5 roków, to jest maksymalny taki strach, ale do czego idziemy, no, trzeba zobaczyć, że Mołdowa jaka była Набагато запізнена в цих всіх євроінтеграційних проєктах. Вона з 1 травня подорожує до Європи без віз, коли є паспорт біометричний. Я з знайомими, з які працюють в Молдовському МЗС. Буквально нещодавно спілкувався. вони кажуть, що вони реально були шоковані, коли, Україна, коли вони підписали ці всі домовленості набагато раніше ніж Україна. Але зараз Україна частково проходить той самий шлях, який проходила вже Польща. Дуже важливо говорити про польський досвід європейської інтеграції. І Крема, нам, наприклад, маємо інфографіку щодо зростання ВВП, наприклад, поче просто звичайні цифри після вступу до Європейського союзу, тому що нам тут пророкують там провал повний там економічний. Там є певні такі проросійські експерти в Україні. Можливо, покажемо інфографіку, нашим гостям прокоментуємо. Aha. Тобто маємо, маємо її тут чудово. No, це, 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 це по-перше, показує 2003 рік і 2004 рік це є вступ Польщі до Євросоюзу. 1, 1 травня 2004 року. Roku Polsze Polsce do do Sojuzu i 2013 i rok co jakby pokazuje 49% na na nast było zrostania wzrostania w WWP w Polsce. My o 27 na na było wzrostania. Nie trzeba zapobowywać, że w 2008 roku rozpoczęła się wyłka kryza, światowa kryza w Polsce. No jakoś tak wzrostanie. stało się, że w Polsce nikoły WWP nie był w minus. No i, i ci e, 9 najbliższy najbilsz rozwiniona kraj krainy Europy tam wzrostania było na 27%. Nie trzeba zabowywać, że w tej perspektywie to muszę że Europa wciąż taki pracuje w dosyć wielkich perspektywach finansowych. Pierwsza perspektywa finansowa to cebudwitis, znaczy pierwsza dla Polski to był 2003, 5 i 6 rok, no, tam nie było aż takich wielkich potoków finansowych, jaki jaki do Polski, ale udwitisio 2006 i 2007 i 13 rok co na perspektywa i zaraz my znajdujemy się w następnej perspektywie 14 14 i 20 rok i w tej pierwszej perspektywie 2007 13 rok do Polski e, najliśło z Europy 70 miliardów euro. Te wówczasne koszty, jakie przyszły, nie tylko na, na, na drogi, nie tylko na rozbudowę jakiś e, No, загально на інфраструктуру. Але так само тут йдеться і про освіту, тут йдеться так само про конкурентоспроможність, так само йдеться про науку і освіту. Це про можливість, можливість бути студентом в будь-якій країні. Тому що насправді європейське законодавство дозволяє бути студентом в будь-якій країні, як людина обирає цей шлях, так, не бути в, студентом польської. Вот так фахово розповідати про економічні всякі різні аспекти, але те, що чим займається польський інститут у Києві, це такі Ну, зазвичай це формат культурних програм культурної і про, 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 він Пропонує такий українсько польський або польський культурний продукт української аудиторії. Дуже такими, знаєте, багато кроків робити щодо зближення. Я наскільки розумію. Далі це раніше був дуже класний проект, називається називався iCulture в рамках Орк, єсно, головування Польщі в Раді, Європейського, в Раді Союзу. Європейського Союзу. Далі продовжувалися культурні проекти. Що зараз? Тому що дуже багато людей вимагають просто в соціальних мережах там анонсуйте, будь ласка, якісь культурні події, які відбуваються в Україні, тому що запит на це зростає. Дякую дуже. Я тільки скажу, скажу так: перспектива ще фінансова, і ага. переходжу перспектива 2014. Надцятий двадцятий рік це майже 100 мільярдів євро, це є країна з усіх країн Євросоюзу, яка отримує в цій, в цій перспективі найбільшу кількість якби грошей, то що стосується абсолютно свого потенціалу. Nie ma jej sumniewi do mojego Majdania, jakby pokazał, po pierwsze, w jakim sensie w taką działalność i co jakby oczywiste. No, my na przykład 20 lutego u nas mała buty w Mu Nacjonalnym Muzeum wystawka peremocji w takiej mięstecznej premii Kazimiera Malewicza dla ukraińskiego młodego i no, oczywiście, że wona nie widbuła się, ale dzisiaj my ciu tak sałosia, dla której duże zaproszenie, my ją odkrywająmy w nacjonalnym muzeju w Kijowie i to jest pierwsza misterzka premia, jaka była przydumana w Ukrainie. Późniejsze zjawiły się inne misterzkie premie. I co jest niezwykle przyjemno, że ludzie zwrócili uwagę, że coś takie jak współczesne ukraińskie misterzwo, może być światowym ukraińskim nadbaniam i ono je, bezporeczno i wono je. I tylko skoro tak, że w 2008 roku premiosem była, ale w tynakach i za dużo wiadomo ukraińskim etes. Późniejsze 10. i Stas Wolezowski z Chersonia, a w 2012 roku ci Żanna Kodyrywa i сьогодні widbudę odbędzie się o, o 5:00 w Narodowym Muzeum tia z z i także z kura, kuratorka jest polsce, to muszę my wcześniej tę wystawę robiły tak samo i prezentowały w Polsce w Białostocki. Niezwykle przyjemno. W tym ja chcę powiedzieć, na przykład, że jest trzeci rok po spill, czwarty rok po w Polsce odbudowuje się europejski stadion kultury. Co było uroczeno do Euro 2012. Późniejszy Euro 2012 przeszło post Euro 2012, a w tym roku, a w tym roku chcę na głosita, że nazwoju tej podieyi my solidarni z Ukrainą. I chodził że to będzie, w trzech miejscach, co bila kordonu, koroną, bo co będzie rozpoczynając się w Rzeszowie, później będzie Lublin i, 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 i Białystok. Nadzwyczajną przyjemność, że ludzie odkryli, e, dla siebie, że nie tylko je Ukraina, jest je duże, ciekawa, mitycka e, Ukraina. zeszłym roku, jak taki chociaż przykład, e, Oksana Zabuszko w Polsce otrzymała dużo dużo wiadomo literaturną premio Angelus w Wrocławiu Wrocław, a a propos jaki w 2016 roku buduje europejską stolicą kultury i one chcą zrobić tu europejską stolicę kultury, szedł do w z Majdanem, z Ilwową. I to jest niezwykle niezwyczajno przyjemno, że szukają się takich związków, jaki jest absolutno oczywiste i one je prirodnie, nie dla tego, żeby pokazać, że zaraz trzeba coś zrobić. W 2013 i 14 rok Majdan pokazał, że absolutno, że polskie społeczeństwo może samo самоорганізуватися, e, так само, як українське суспільство самоорганізовувалося. Майже нічого не було, але все ж таки були ці шпіталі, були лікарні, e, no, no, це неймовірно, всі вражені. І так само з Польщею ми багато отримали запитань, як можемо щось там переказати. Ludzie, którzy absolutnie nigdy nie były w Ukrainie i myślę, mojej że to na pokazuje, czy ten poziom рівień do po społeczeństwami jest je i jego trzeba absolutno rozwijać, to poziom emocji win absolutno je, ale win później się bude się, to je jakby taki przyrodni naturalne... ludzie mają swoje problemy i no i czemu trzeba dopomagać, żeby, żeby, żeby to rozwijało się na różnych рівnia. Dużo dziękuję wam, zresztą możemy mówić nie lżej o jakichś tam nie, te abstraktnie jakieś brak nie Де як це зазвичай у нас було традиційно? Там багато років до цього, коли ми можемо говорити про конкретні кроки, конкретні проекти. І зараз покажемо вам. Попрощаємося з нашим гостем. це був Ярослав Годун, директор польського інституту в Києві.